Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać ładowarkę firmy Bosch. Jest to model GAL 18V-160C. Ładowarka, jak to ładowarka, ładuje nam praktycznie w sposób standardowy akumulatory, ale mamy tutaj bardzo ciekawą funkcję. Po włączeniu tego przycisku ładowarka zdecydowanie nam przyspiesza i ładuje nam akumulatory dużo szybciej. 16 A, no to spory prąd, sporo, sporo szybciej niż standardowo. Oczywiście no, kosztem akumulatorów będą się szybciej nam zużywać, ale kiedy nam są potrzebne natychmiast, w bardzo jakiejś tam ekstremalnej sytuacji, szybciutko możemy je podładować. Nawet taki 8-amperowy akumulator bardzo szybko się nam naładuje. Co do jeszcze budowy ładowarki, to oczywiście łączność Bluetooth, która w tym modelu jest. Bardzo się przydaje. Naprawdę jest tam parę ciekawych funkcji, o których za chwilkę powiem więcej w aplikacji. No i kontrolki tutaj, ładowanie i tu bardzo ciekawa kontrolka, bo raczej w ładowarkach Boscha nie spotkałem się jeszcze, żeby był poziom naładowania akumulatora. We wcześniejszej ładowarce była tylko kontrolka od ładowania i naładowania, czyli świeciła, migała lub też się zaświeciła światłem ciągłym, jeśli już akumulator był naładowany. Tu mamy podgląd. Ciach. Ładowarka zasygnalizowała, to jest dodatkowa jej funkcja. No i teraz widzimy, jak ładuje się nam akumulator. W takiej pozycji no, ciężko jest nam sprawdzić na baterii. W innych ładowarkach no, musieliśmy jakoś kombinować, żeby sprawdzić naładowanie. Tu nawet w tej pozycji nie działa włączenie na akumulatorze, ale jest nam to niepotrzebne, gdyż mamy tutaj z boku poziom naładowania. I to tyle, jeśli chodzi o samą budowę. Nie będę tam jej parametrów przytaczał, zobaczycie sobie wszystko w opisach na internecie. Teraz może przejdziemy do aplikacji. I tak, aplikacja, która działa z tą ładowarką, to Bosch Toolbox. Niestety Pro 360 aplikacja nie łączy się z tą ładowarką. I tutaj mamy już po kolei nazwa. Tutaj mamy dane akumulatora, jego naładowanie, nazwa już nie akumulatora, tylko ładowarki, połączenie i tryby.
Możemy sobie ustawić, jak szybko ma nam ładować ładowarka. Maksymalna żywotność, czyli tutaj, czyli nasz akumulator osiągnął pojemność 80% i tak jak to telefony komórkowe czy wszystkie inne urządzenia, zaleca się ładować do 80%. Ja jednak to zwiększę. Musimy włączyć jeszcze raz. Ciach. Ciach. Nie ładuje się akumulator nam na 100%. Tutaj tryb przechowywania i akumulator osiągnął poziom 50% w takim naładowaniu będzie nam się utrzymywał. Co jakiś czas w razie co ładowarka go podładuje, jeśli spadnie napięcie. No i to jest takie bezpieczne przechowywanie akumulatorów. Ale my nadal chcemy troszkę zobaczyć więcej, więc jeszcze raz podłączymy i mamy tutaj dane akumulatora. No nie zaktualizowało się. O, jest zaktualizowane i mamy typ, jaki akumulator mamy w ładowarce, pojemność jego teraz, jaki jest naładowany, pozostały czas ładowania, kondycja akumulatora. To się wyświetli, bądź się nie wyświetli. Często w akumulatorach moich się nie wyświetla. Nie wiem, może on jakieś podróbki akumulatorów, choć raczej mało prawdopodobne. O właśnie, pozycja niedostępna. W jakimś akumulatorze nowszym się to wyświetlało. Był nowy akumulator, więc pozycja wtedy była, kondycja akumulatora była bardzo dobra. Temperatura, sygnał dźwiękowy, właśnie ten jak akumulator ładujemy. I zidentyfikuj moją ładowarkę. Szczerze nie mam pojęcia, do czego ta opcja służy. No i oczywiście tu mamy, co się działo aktualnie z urządzeniem. Jakieś alerty. No troszkę więcej niż zazwyczaj, prawda? Zazwyczaj się nic tam w narzędziach nie pojawia. Tutaj mamy już jakieś tam alerty. I tyle. Więcej praktycznie nie ma nic w tej aplikacji. Możemy się dowiedzieć, tak jak powiedziałem, fajnie, bo możemy się dowiedzieć o kondycji naszych akumulatorów. No raczej tego nigdzie indziej się nie dowiemy, a tu w tej ładowarce się dowiemy. I to by było na tyle.
Jak się przydało co nieco z tych moich tutaj wywodów, to zapraszam do łapki w górę bądź jakiegoś suba. Dzięki wielkie, do usłyszenia.